Witam serdecznie, z tej strony Fotoman. Ze mną razem siedzi osoba, która jest na pewno rozpoznawana przez większość z Was. Jest to słynny AdBuster, który testuje dla nas rzeczy, konfrontuje reklamy z rzeczywistością i przeważnie wygrywa.
Tak, Adbuster.
Teraz ja spróbuję wygrać z nim, chociaż gram pierwszy raz w Dizzy'ego i nie wiem, czy to będzie takie proste.
To nie chcę się martwić, ale nie ma szans.
Dziękuję serdecznie. Już czuję się lepiej.
Go Dizzy Go to jest jedna z takich gierek na Pegasusa, bo ja miałem Pegasusa, to jest akurat chyba... Nie wiem, to jest jakaś mutacja tej platformy.
Tak, jakiś podróbka Pegasusa.
Tak, ja miałem Pegasusa, który notabene też jest podróbką Nintendo...
Famicona.
A, Famicona, no właśnie. To co, jedziemy start.
Oczywiście.
No zasady są bardzo proste. Ty jesteś tym jajeczkiem w okularach, ja jestem tym po lewej.
Mhm. I co musimy...
Zasada jest taka, że po prostu musimy zbierać te owoce. Kto zbierze więcej owoców w zakresie jednej rundy, na dystansie jednej rundy, ten wygrywa rundę, nie? Już widzę, że ty wygrasz tą rundę.
O, dziękuję, jak miło.
Denzil wygrał, bo ty jesteś Denzil, ja jestem Dizzy. A tą historię o generalnie <coughs> całą serię gier z Dizzy kojarzysz?
Kojarzę Dizzy'ego, aczkolwiek na Amigę, ponieważ ja byłem zwolennikiem Amigi, miałem swego czasu Amigę.
O! Teraz musisz tak. To jest taki jakby bonusowy etap. Możesz wybierać kierunki, bo ty teraz ty jedziesz, ale jak już raz wybierzesz kierunek, nie możesz go zmienić.
Mhm.
I tu ci ucieka czas, musisz zebrać wszystkie te owoce.
A, fajnie. To dosyć ciekawe. Czyli jadę do końca, tak?
Tak, aż ci czas zejdzie, jak nie zbierzesz wszystkich tych owoców, a już widzę, że nie zbierzesz, no to...
Mhm.
<laughs> Ale to są te bonusowe levele.
Zauważ. Powiedz mi, jaka była ulubiona twoja gra na właśnie klona Pegasusa? Jeżeli pamiętasz, bo domyślam się, że to było pewnie dawno.
Ojejku. Myślę, że Micro Machines, tutaj jest nawet Micro Machines na kartridżu.
Tak, mamy, także możemy...
Dlaczego była najlepsza? Bo dało się grać na dwie osoby. Ja zawsze grałem z bratem. I to była taka super fajna rywalizacja dynamiczna, szybkie samochodziki.
Czyli coś się działo, energiczna gra.
Tak, właśnie coś się działo, wymagana duża...
Co ja zrobiłem?
Wziąłeś jakiś bonus, który uśpił wszystkie rybki.
Te rybki nas oczywiście mogą...
Tak, nie możemy tych rybek dotykać, to są trujące rybki. Kolejny bonus jakiś.
A to? Ej.
Nie, nie chciało mi się czytać. Tam masz po lewej jeszcze jeden.
Czy konsola to był jedyny sprzęt, na którym się bawiłeś, czy miałeś też w posiadaniu jakiś retro komputer, obecnie retro?
No właśnie. <clears throat> Nie, na własność nie miałem, ale moja kuzynka miała Atari.
I na tym Atari też żeśmy z bratem spędzili dużo czasu grając właśnie.
Więcej niż kuzynka pewnie. <laughs>
Więcej, nawet bawiliśmy się w programowanie w Basicu. Ja co prawda mniej, ale mój brat nauczył się programować, mieliśmy podręcznik do programowania w Basicu. I on sobie programował, pisaliśmy jakieś gierki wspólnie, bo były instrukcje do tego, jak napisać grę. Łatwo było pozmieniać jakieś parametry i stworzyć praktycznie zupełnie swoją własną grę. Więc już w wieku tam powiedzmy kilkunastu lat, nawet nie wiem, 12, 13, 11, bo ja miałem 11, brat miał chyba 13. Już wtedy uczyliśmy się programowania na Atari, co ciekawe. Taka historia. No i tą Atarinkę rzeczywiście żeśmy eksploatowali bardzo mocno, bo dawała dużo możliwości, nie? Do dzisiaj pamiętam wygrywanie z kasety, przecież dramat.
Oczywiście. No właśnie mnie coś zjadło.
O, mnie też coś zjadło, patrz, ale mamy jeszcze po dwa życia.
Ale ja nie mogę przesunąć. A to są kamienie. Nie, tak nie przesuwa się ich chyba.
Nie, tego nie przesuwasz.
A, jakieś... Co to? Koniki morskie.
Pa, sprzątnął mi. Jeszcze jeden owoc został.
No właśnie próbuję do niego <laughs> dojść.
Chyba wygrałeś rundę.
Pamiętasz, co za programy pisałeś w tamtych czasach?
Generalnie udawało mu się przepisywać z tego podręcznika, po prostu przepisywać linijki kodu.
Ale zawsze coś zostawało. Człowiek się oczywiście uczył.
Tak, no właśnie, przepisywaliśmy linijki kodu. Mieliśmy też takie, masz ten bonusową rundę.
Przecież ja nie dam rady. Aha, kozi róg.
I mieliśmy takie czasopisma o Atari, właśnie o Basicu i tam były podane gotowe po prostu kody do przepisania sobie.
Mhm.
No i przepisywaliśmy, sprawdzaliśmy, co z tego przepisania wychodziło.
A czasami jak nic nie wychodziło, to szukanie błędów.
No właśnie, co działa, dlaczego nie działa, albo dlaczego działa, taki typowy <laughs> dylemat programisty.
Schodziło troszeczkę nad tym. A w którą, kurczę.
Tędy proponuję iść. O, albo tędy, ale mało czasu.
Nie, nie, nie.
Tak, no więc wracając do retrosprzętów, Atari i Pegasus królowały u nas w domu i to były takie początki właśnie grania i jakieś obcowania z komputerami.
Tyle za
Jeszcze był wujek, który kiedyś przyniósł, nie pamiętam co, ale to było coś super zaawansowanego. To była chyba jakaś Amiga z kompletem osprzętu.
O, czyli już 16 bit to już wyższa szkoła jazdy, czy wyższa półka.
To było coś naprawdę mega zaawansowanego i my wtedy patrzyliśmy na to jak na sprzęt z kosmosu, nie? Bo był trochę z kosmosu.
A jak dzisiaj postrzegasz właśnie takie imprezy jak ta i powracanie do tych retrosprzętów, pokazywanie między innymi też młodym ludziom, no bo my pamiętamy, tak jak to wyglądało.
Tak, dla nas to jest sentyment, nie? To jest jakaś podróż sentymentalna, ale nie wiem, czy młodych jest w stanie to na tyle zainteresować, czy oni załapią
Dokładnie.
Czy oni zrozumieją, dlaczego my się tym tak podniecamy? Nie wiem, <laughs> nie wiem, czy są w stanie to zrozumieć. Bo my bazujemy na sentymencie, nie?
Chyba coś mnie trafiło. Tak, dokładnie. Dla nas się kojarzą dosyć fajne, ciekawe czasy, oj, bez czego, zamotałem się. Bez zobowiązań, tak, bo wtedy byliśmy młodzi i piękni.
No dokładnie, no.
Teraz już tylko piękni jesteśmy.
No, dokładnie.
Jak ja mam tam tego zebrać? A, ty pewnie zbierzesz pierwszy.
O, chociaż wygram jeden etap. Yeah, wygrałem.
Jak jeden poprzedni wygrałeś też? Nie, poprzedni?
Tak?
Ja wygrałem, czy ty wygrałeś?
Bonusowy. Jezu, te bonusowe są najgorsze, one są tak trudne. No i wracając do młodych, no my wtedy nie mieliśmy dużo wyboru, nie?
Te czasy były.
A teraz masz taki wybór, że nie wiadomo po co sięgnąć naprawdę, nie?
Tak. Tak, no za naszych czasów boisko, bramki zbite z jakiejś bali, tak?
No ale już nawet nie mówię o takiej aktywności. Jezu, jak mam sięgnąć tego? O nie, nie zdążę. O, zawaliłem już. Mówię o samych grach komputerowych czy konsolowych. No kiedyś nie było dużego wyboru, nie? Jak ktoś miał Pegasusa, to był gość, nie?
Dokładnie. A pamiętasz automaty arcade na monetki?
To jak najbardziej, bo mieszkałem blisko dworca głównego w Poznaniu, a na dworcu głównym były takie jaskinie automatów, tam się kręcił różny element dworcowy i te automaty eksploatowali. Ja też tam chodziłem grać. Gdzieś tam jak mi została jakaś reszta z zakupów.
Ze śniadania <laughs> do szkoły?
Ta, nie, z zakupów gdzieś tam chodziłem po zakupy i zostawało mi 2 złote przez przypadek, no to szedłem sobie, patrz, wygrałeś tym, dobry jesteś, pierwsza gra.
Jak to możliwe? Ja pierwszy raz w to gram.
Ja wiem, dlaczego wygrywasz, bo ty mnie zagadujesz tak naprawdę i jak ja się skupiam, no właśnie.
Ty się skupiasz na tym, co mi odpowiedzieć. Tak, coś w tym jest.
Tak, i gdzieś tam podkradałem rodzicom po 2 złote i chodziłem sobie na dworzec grać w jakieś gierki typu
Street Fighter.
Cadillaki, dinozaury, tak, dokładnie.
Galaga, nie wiem, czy pamiętasz taką grę.
Tak, ale tak, kojarzę, ale to mnie jakoś nigdy nie pociągało.
Galaga, Galaxian.
Wiem, że teraz to wraca właśnie, moda na te galaksje, Galaga wraca, ale jakoś się nigdy nie ten. Lubiłem coś bardziej takiego, coś bardziej rzeczywistego.
Energicznego.
No właśnie ci kowboje zawsze mi się podobali. Z góry możesz przejść na dół.
Czekaj. Jak teraz? Tak?
Dookoła, ale nie zdążysz. <laughs> Te bonusowe levele są tak skonstruowane, że co do ułamka sekundy praktycznie.
No jeden jakiś ziemniak, pomidor mi został do przejścia tylko. Ja mam ostatnie życie chyba już tylko. Ale właśnie, co się stanie, jak mnie teraz zjedzą?
Tak?
To już sam będziesz grał, tak?
To ja będę sam kontynuował, no. No to się pilnuj.
Ej, no to tak nie może być.
Pamiętam, była taka gra właśnie na dworcu głównym w Poznaniu. Taki super symulator Gdzie był... Patrz, odszedłeś z tego świata.
Zapaliłem. Tak.
Był karabin Uzi, taki prawdziwy, który można było chwycić do ręki. I strzelało się w kierunku... O Jezusie. Strzelałeś w kierunku monitora. Coś podobnego jak symulator ten tutaj, te kaczki, nie?
Mhm. Kaczki.
O, patrz to, jaki bonus wziąłem. Fantastycznie.
Co to jest?
Zarobię dużo punktów.
I tak wygrałeś.
Tak, i to był taki symulator strzelania z Uzi. O Jezu, ile ja tam pieniędzy zostawiłem. O, ho, ho. Ale do dzisiaj pamiętam tą grę. Ona rozwijała dosyć... Jak się mówi, że gry rozwijają wyobraźnię przestrzenną i tak dalej.
Zręczność, tak.
No i faktycznie tak było.